Kto zostanie selekcjonerem reprezentacji Polski? Ten pan? Ten pan? Może ten pan? Albo ten pan? Może ten pan z zagranicy? A może powrót do Nawałki, czy też Jerzego Brzęczka. No właśnie, dzisiaj zrobimy sobie taką analizę, przegląd kandydatów, jeśli chodzi o poszczególnych tutaj trenerów. Kto może zostać selekcjonerem reprezentacji Polski? Pewne kwestie już się wyjaśniły, pewne osoby już odmówiły, jeśli chodzi o reprezentację Polski, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, kto może zostać nowym selekcjonerem reprezentacji Polski? Co prawda media cały czas grzeją praktycznie opcję dwóch nazwisk, a więc Papszun albo też Probierz. Natomiast nie wydaje mi się, że, znaczy na pewno może to być jeden z nich, tak, ale nie wydaje mi się, że to by był tylko wybór jakby zamknięty do tych dwóch kandydatów, tak. Swego czasu Cezary Kulesza mówił, że on potrzebuje wybór praktycznie kilku tam em, trenerów, bo mówił, że jeżeli przyszedłby selekcjoner, chciałby kontrakt na cztery lata, sztab praktycznie piętnastu tutaj asystentów, e, gigantyczne zarobki, no to na to nie może praktycznie sprostać, temu nie może sprostać tej P Z P N, więc y, mówił też o tym, że tutaj Cezary Kulesza, że po prostu musi mieć możliwość wyboru, musi mieć pole tutaj wyboru, jeśli chodzi o reprezentację Polski. Natomiast no, dzisiaj przedstawimy te kandydatury. No wiadomo, że po prostu Marek Papszun czy tutaj Probierz to są nazwiska jak najbardziej. O, jeszcze zapomniałem tutaj na tej liście dać po prostu innych trenerów zagranicznych, tak? Ale no tutaj są po prostu te, te, te kandydatury, które najczęściej się pojawiają. Magiera jeszcze się po prostu pojawia na, na tej liście, jeśli chodzi o kandydatów. Natomiast jeśli chodzi o mm, praktycznie taki skrót, tak, gdybyśmy mieli przedstawić, czym ci kandydaci się tym teraz zajmują, ile mają lat, no to zobaczmy, Adam Nawałka ma sześćdziesiąt pięć lat, obecnie jest bezrobotny, bez pracy można powiedzieć. Chociaż no nie, bezrobotny też nie można powiedzieć, bo jak ma sześćdziesiąt pięć lat, to już ma wiek chyba emerytalny. No ale mniejsza z tym. Potem mamy Michał Probierz, pięćdziesiąt lat, reprezentacja U dwadzieścia jeden. Jerzy Brzęczek, pięćdziesiąt dwa lata, jest ekspertem telewizji Sport, tak? Mogliśmy go widzieć przy okazji meczów reprezentacji Polski, jak był w studiu, po prostu komentował. Zresztą on chyba tym ekspertem jest od lat, już pomijając kwestię tutaj przerwy, jeśli chodzi o reprezentację Polski, jak prowadził, był ekspertem w Polsacie, potem w Jedynce, tak? Następnie mamy Marek Papszun, czterdzieści dziewięć lat, ekspert kanału Pro, Kanał Plus Sport i T V P Sport. Władimir Petkowicz, sześćdziesiąt lat, Bośniak, bezrobotny, obecnie po prostu jest bez pracy, tak? Jan Urban, sześćdziesiąt jeden lat, Górnik Zabrze, tą drużynę po prostu, którą prowadzi. No pojawia się tam też po prostu nazwisko Magiery, że on mógłby zostać selekcjonerem reprezentacji Polski.
Mamy też po prostu Macieja Skorżę. Natomiast trzeba powiedzieć w ten sposób, Maciej Skorża robi nieprawdopodobną karierę za granicą. Te drużyny, które prowadzi, to prowadzi je z sukcesem. Nie będę oszukiwał was, że po prostu śledzę te drużyny, tak, no bo jednak są to po prostu dosyć dalekie, odległe drużyny, tak, i no nie siedzę każdego tygodnia, nie oglądam tych drużyn, no ale po prostu po owocach ich poznacie i rzeczywiście te owoce w przypadku Macieja Skorży są no naprawdę obfite, bo sukcesy z tymi drużynami, więc no to go predestynuje do tego, żeby był wśród tych gron, w gronie tych po prostu kandydatów, jeśli chodzi o selekcjonera reprezentacji Polski, aczkolwiek media ostatnio powiedziały, że Maciej Skorża odmówił prowadzenia reprezentacji Polski. Może bym powiedział w ten sposób, raczej może nie odmówił, tak, tylko pewnie nie dogadał się tutaj z, w, spra- w sprawie e, tak, jakby ustaleń z, może z P Z P N, ale też ma wiążące te kontrakty z tym klubem, wątpię, żeby po prostu miał zrezygnować, pewnie tutaj też P Z P N musiałby zapłacić za tego zawodnika, wykupić go i tak dalej, kontrakt musiałby być jego po prostu porównywalny, to co zarabia po prostu za granicą, no to raczej nie, nie wchodzi, tak, musi tam skończyć tą e, e, praktycznie pracę i potem może myśleć, jeśli chodzi o reprezentację Polski, tym bardziej, że mamy na rynku trenerów, którzy są w cudzysłowie do wzięcia praktycznie od razu, bez jakichkolwiek zobowiązań. Troszeczkę mi się przypomina sytuacja jak Jurgen Klopp, który prowadzi Liverpool. Ostatnio po prostu Hansi Flick został zdymisjonowany i były pytania, czy właśnie Jurgen Klopp będzie prowadził reprezentację Polski. Wydaje mi się, że jest jemu to pisane prędzej czy później Jurgen Klopp będzie prowadził reprezentację Niemiec. Tak, nie, myślałem, że się przejęzyczyłem. Jak przejęzyczyłem się, powiedziałem reprezentację Polski, to przepraszam, oczywiście mi chodziło o Hansi Flicka, reprezentacja Niemiec. No i tutaj yy, i Jurgen Klopp podziękował, powiedział, że ma obowiązujący kontrakt z Liverpoolem. Natomiast tak, niewątpliwie pojawia się Marek Papszun. Jest to jedna z naj, najbardziej gorących jakby nazwisk, temat grzany. Wydaje się, że na podstawie tego, co zrobił ostatnio, jeśli chodzi o Raków Częstochowa, jak najbardziej po prostu jemu to się należy, żeby po prostu poprowadził tutaj reprezentację Polski na podstawie sukcesów, które ostatnio odniósł, tak? Ja też powiem taką ciekawą rzecz. Czy to też nie było tak, że było takie ciche porozumienie, gentleman agreement, można powiedzieć, pomiędzy Papszunem a tutaj Cezarem Kuleszą, bo Kulesza przecież zdawał sobie sprawę, że jak reprezentacja Polski nie awansuje, będzie po prostu tutaj no, wściekłość narodu polskiego, jeśli chodzi na Santosa, że będzie musiał podziękować Santosowi, też że nie osiągnął tych po prostu rezultatów. Mało jest czasu na to, żeby po prostu wybrać nowego selekcjonera. Wydaje mi się, że jednak to będzie selekcjoner z Polski. E, tak, no jednak ci selekcjonerzy z zagranicy się nie sprawdzili, nie znają mentalności, a przynajmniej ci selekcjonerzy po prostu z Portugalii. E, Papszun być może po prostu miał takie ciche porozumienie, żeby był praktycznie jakby taki wolny elektron w możliwości w tym obrębie tego atomu, tak, w każdej chwili, żeby był pod telefonem. No i jak Santos nie wypełni po prostu swojej mm, po prostu pracy, no to wtedy on przejmie tą reprezentację Polski, ale nie wiem, czy tak jest, być może tak było, być może nie. Jeżeli Cezary Kulesza rzeczywiście myśli dalekosiężnie, to powinien w ten sposób postąpić, że powinien już po prostu wstępne rozmowy prowadzić przed meczem z Albanią, przed meczem z z Wyspami Owczymi, że może się to po prostu w różny sposób potoczyć i już po prostu takie wstępne rozmowy prowadzi, tak? Ja powiem w ten sposób, no Marek Papszun, ja bym był zadowolony, gdyby on dzisiaj został selekcjonerem reprezentacji Polski. Ma wszelkie ku temu papiery, można byłoby powiedzieć, nie mówię o papiery dosłowne, tak? Ale jakby sukcesy i tak dalej. Natomiast jak on, czy on się sprawdzi, czy nie, to już jest inna sprawa, tak? Santos też był dobrym kandydatem na selekcjonera reprezentacji. To jak się sprawdził, to już jest inna sprawa, tak? No to wiecie, tak kupujecie nowy samochód salonu jakiejś dobrej jakości, no to nie macie po prostu pojęcia, że on się będzie wam co miesiąc psuł, tak? Kupujecie jakby w dobrej intencji. Oczywiście no nie porównuję tutaj człowieka do samochodu, no ale jakby no nie, nie wszystko w piłce nożnej się sprawdza. Także Papszun jak najbardziej. Potem mamy ich Michała Probierza, to byłaby naturalna kolej rzeczy, bo po prostu, bo przyszedłby z tej młodzieżówki. Mateusz Borek mówił po prostu na kanale sportowym, że są dwie opcje, dwie frakcje, jeśli chodzi o P Z P N, że te po prostu eliminacje już są przegrane, trzeba wprowadzać młodych zawodników, a tą starszyzną skreślić, tak, żeby po prostu rzeczywiście ta reprezentacja odżyła, mimo nawet po prostu porażek. No i wtedy rzeczywiście jakby taka opcja zwyciężyła, to Probierz ma dużą szansę po prostu, żeby prowadził reprezentację Polski, no bo jak kto jak on, tak, który po prostu prowadzi tą młodzieżówkę, wydaje mi się, że to też byłaby dobra opcja, dobra propozycja, tak? Probierz czy Papszun, w zależności po prostu, jeżeli chcemy ratować wynik jeszcze, to Papszun, jeżeli po prostu już yy, my uważamy, że przegramy tę eliminację, te, no to po prostu na przykład wprowadzić Probierza, bo tutaj wiadomo, oni młodzi zawodnicy, yy, to będą mogą być wyniki porażki, no ale trzeba po prostu ponieść te, tutaj te, te, te porażki na początku, żeby potem było lepiej. Potem mamy Jana Urbana. Też ciekawa kandydatura, na pewno po prostu duży fachowiec, który potrafi się dogadać. Wydaje mi się, że z grona tych trenerów, tak, Jan Urban byłby w stanie zmotywować, byłby w stanie wykrzesać, wy-, wyciągnąć maksa, jeśli chodzi o polską reprezentację. E, I nie odbieram tego innym też po prostu selekcjonerom, ale wydaje mi się, że z tego grona największą szansę, nie mówię, że, bo Papszun też ma dużą szansę, ale nie mówię, że nie. Me, me, moim zdaniem, jeżeli po prostu liczylibyśmy na to, że jeszcze awansujemy, tak, a więc no tam wygramy trzema po prostu różnicami bramek w meczu, tak, no to wydaje mi się, że Jan Urban byłby w stanie tego dokonać z reprezentacją Polski. No nie on sam, tak, bo nie wyjdzie na boisko, nie będzie grał, tylko po prostu reprezentacja prowadzona pod wodzą Jana Urbana. Potem mamy Władimir Petkowicz. To był swego czasu po prostu nazwisko, które było grzane przez Tomasza Hajtę jeszcze przed wyborem Santosa. Wydaje mi się, że nie, że po prostu Petkowicz raczej nie będzie, nie ma też czasu na to. Tak mówię, już po prostu za chwilę trzeba wysyłać powołania do piłkarzy, to musi być trener, który zna reprezentację, nie który się jej uczy, więc ta kwestia raczej po prostu odpada. Też byłby to duże po prostu obciążenie, jeśli chodzi o reprezentację Polski, finansowe, jeśli chodzi o P Z P N. Adam Nawałka chyba po prostu w roli takiego strażaka, który by przyszedł, gasiłby tą reprezentację Polski, ale ta reprezentacja, która teraz jest, to jest zupełnie inna reprezentacja niż kilka lat temu, nie ma co się oszukiwać, tak?
To, że dzisiaj Adam Nawałka by wszedł do szatni, to nie odniósłby takiego sukcesu, prawdopodobnie nie odniósłby takiego sukcesu, jak to było kilka lat temu, bo ta reprezentacja zupełnie jest w innym punkcie, zupełnie innym miejscu niż to było kilka lat temu. Aczkolwiek, no, z braku laku, jeżeli by nie dogadał się, no to kto wie, tak? Chociaż wydaje mi się, że nie, raczej nie po prostu tutaj, tak? Ja bym, jak miał proporcje dawać takie, to tam dziesięć procent dawałbym tutaj szans. E, jeśli chodzi o Adama Nawałkę, naprawdę tutaj raczej nie. Mamy też Jurka Brzęczka. Co by nie patrzeć, to Jerzy Brzęczek po prostu, który teraz jest ekspertem telewizji polskiej, on wywiązał się ze swoich zobowiązań, jeśli chodzi o po prostu tutaj wyniki piłkarskie. Też prowadzał po prostu zawodników młodych tak do reprezentacji. Natomiast nie wydaje mi się, że też, żeby to był powrót do Jerzego Brzęczka. Zresztą to wydawałoby mi się troszeczkę bezsensowne, tak? Adam Nawałka, Jerzy Brzęczek, wydawałoby mi się to bezsensowne. E, oczywiście tutaj też mogłoby się pojawić nazwisko Czesława Michniewicza, ale no Czesław Michniewicz tam ma ważny po prostu kontrakt, dobre zarobki. Nie wydaje mi się, żeby rzucił po prostu, chociaż kto wie. E, natomiast gdybyśmy mieli zakładać tak powrót do jednego z byłych polskich selekcjonerów reprezentacji Polski, czy ma to być Nawałka, Brzęczek czy Czesław Michniewicz, to ja bym powiedział, że Michniewicz, żeby po prostu teraz mógł ratować tą reprezentację, bo jego styl może by był brzydki, ale też po prostu piłkarsko on by się obronił, może byśmy po prostu rzeczywiście awansowali, tak? Chociaż no tutaj trzy bramki zdobyć, tak, no to styl gry defensywny Michniewicza raczej by temu nie pozwolił, bo on bardziej by zamurował bramkę, niż po prostu nastawił się ofensywnie. No ale gdybym miał na wybierać Nawałka, Brzęczek i Michniewicz, to dzisiaj bardziej bym postawił Michniewicza, bo wydaje mi się, że Michniewicz nie, nie dokończył swojego dzieła. Zwolnienie go, nie wiem, czy było błędem, czy też nie, po prostu było pokłosiem afery premiowej. Natomiast no nie jakby sportowo, tak, sportowo jakby się obronił piłkarsko. Może po prostu styl gry jego był kiepski, nie, nie, widowi-, nie był widowiskowy, kiepski dla oka, ale piłkarsko po prostu tak wynikami się obronił. Także spośród tej trójki to bym po prostu postawił tutaj na Czesława Michniewicza. No ale to wydaje mi się, że nie ma sensu do tego wracać, trzeba iść dalej, jeśli chodzi o reprezentację. Kto wie, jaką decyzję podejmie tutaj Cezary Kulesza, tak? To wszystko na dzisiaj. No, znaczy ja powiem w ten sposób, na pewno na Polaka trzeba postawić. Ten selekcjoner zagraniczny nie ma sensu, żeby się uczył po prostu i tak dalej. Mamy już złe doświadczenia, zresztą chyba większość społeczeństwa już dzisiaj chce po prostu, żeby selekcjonerem był Polak. Wydaje mi się, że to powinna być właśnie kwestia pomiędzy Probierzem a Papszunem, tak? Wybór po prostu pomiędzy tymi dwoma trenerami. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.